Teraz pytamy, co dalej z Ekonem i jego pracownikami. Wojewoda mazowiecki nie zgadza się na przekazanie bez przetargu terenu na sortownię śmieci przy Mortkowicza.
Tutaj właśnie miała powstać nasza sortownia.
Ale nie stanie. Taką decyzję podjął wojewoda mazowiecki. W czerwcu uchwałę o przekazaniu terenu przyjęła Rada Warszawy. Wojewoda dopatrzył się jednak nieprawidłowości.
Ta umowa jest w świetle prawa nieważna, bo nie można obiecać czegoś, czego, co jest sprzeczne z przepisami prawa.
A sprzeczne z prawem według wojewody jest przekazanie terenu bez przetargu na okres powyżej trzech lat. Dokumenty trafiły teraz na biurko Rady Miasta, która zdecyduje co dalej.
Rada Miasta Stołecznego Warszawy może w takiej sytuacji za pośrednictwem wojewody zaskarżyć to rozstrzygnięcie do sądu administracyjnego.
Radni zajmą się tą sprawą dwudziestego ósmego sierpnia. Do tego czasu niepełnosprawni zostaną bez sortowni i bez pracy. Już od miesiąca są na przymusowym urlopie.
Wiedziałem, że ten urlop może być moim ostatnim urlopem w tej, w tej firmie.
Jakbym straciła teraz tą pracę, to bym miała renty czterysta złotych, muszę trójkę dzieci utrzymać.
To jest po prostu dla mnie nieprawdopodobne. Nawet nie wiem, jak skomentować. Takiego ciosu się nie spodziewaliśmy.
Decyzja wojewody może zablokować, a w najlepszym razie o kilka miesięcy przesunąć termin przekazania terenu niepełnosprawnym.